Witam was, z tej strony Kujawson, zapraszam do czwartego odcinka przygody Minecraft Pocket Edition. Dzisiaj jest z nami...
Jedrek 14410, siemaneczko.
O, siemano, tutaj jest, widzimy. Dzisiaj dla odmiany nie będzie w moim świecie, tylko będzie Hunger Games.
Igrzyska śmierci, że... No to może ja wytłumaczę. Jest określony czas na...
Okej, Jędrek, biegniemy do skrzynek.
No to dobrze.
A nie, jeszcze nie można. Nie wiem, bo gościu miał jakiegoś laga i poszedł, to myślałem, że już.
Hunger Games, chodzi o to, chyba każdy wie, że O, no.
O, patrzcie, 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 widzicie to? Gdzie sobie poszedł? A jest 1,5 minuty.
Że trzeba, rozpoczyna się czas skrzynki, a później po prostu zobaczymy.
Dobrze, Jędrek, myślę, że każdy wie, co to jest Hunger Games.
Tak. Jeśli nie, to jest idiotą.
<laughs> Dopiero ostatnio zorientowałem się, że mogę też grać na Pocket Edition w Hunger Games. Dotąd nie wiedziałem, że istnieje taka opcja, no ale skoro już wiem, no to zagramy sobie.
Co już na początku?
No pewnie, że sojusz.
Nie, bo cię zarżnę. <laughs> Dobrze, już nie wiem.
Jędrek, czy ty masz może zbroję? Nie, nie masz.
To nie.
Gdyby nam się poszczęściło, moglibyśmy być VIPami. Dobra, Jędrek, słuchaj. Mam taki plan, może zamiast biec do tych skrzynek, ja wiem, gdzie są tam jeszcze trzy, gdzie tam z tyłu 5 skrzynek, może zamiast pobiec tutaj do skrzynek, to do tyłu w las pobiegniemy, co?
Słucham. No. Do tyłu. Dobra, spoko.
Dobra, więc mamy taki plan, że pobiegniemy sobie tutaj w las. Jędrek, tylko się nie zgub mnie, dobra?
<laughs> Dobrze.
I masz mnie tym razem nie bić, bo to już cię nie popuszczę teraz.
Dobrze. Uważaj na... To jakieś zombie mogą być?
Nie, no nie mam potworów, tylko z ludźmi się naparzasz przez neta.
Ale nie, raz grał na Skywarsach, to był pająk u mnie na wyspie.
Pająk?
No, pod i Creeper. No, to było na mccraftgames.pl.
Jeszcze informacja dla Kopiko 10. Sorki chłopaku, że nie mogłem z tobą dzisiaj nagrywać, ale z racji tego, że Jędrek bardzo mnie tu prosił, to właśnie z nim zagrałem. Ale następnym razem na pewno będę grał z tobą. Uwaga, 5, 4, 3, 2, 1, biegniemy!
Go, go, go!
Go, go, Power Rangers!
Jestem za tobą!
Dobra, biegniemy do tego domku szybko.
Aha, dobra.
Jędrek, ja wejdę do tego domku, tu jest skrzynka, a ty sobie poszukaj. Tutaj zaraz skrzynki są pomiędzy drzewami, gdzieś na prawo i na lewo są skrzynki, jeszcze jedna skrzynka i w ziemi.
Biegnij, popchnę cię.
Dobra, nie, szukaj, Jędrek, weź sobie skrzynki.
O, tu jest skrzynia.
Dobra, Jędrek, szukamy innych skrzyń.
A trzymaj buty.
Dobra. Dobra.
Patrz, mam. Popa na mnie.
Masz miecz?
Tak, dwa miecze. Chodź.
Dwa, to daj mi jeden. Masz tu, Jędrek, klatę jakby co.
Trzymaj. Mam już klatę.
Masz?
Mhm.
No dobra, to ja tu zostawiam. Buty tam są skórzane, jakbyś chciał.
Masz. Oj, czekaj, trzymaj miecz.
Dobra, daj. Fuck, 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 jakiś gość! A nie, to ty. Tam jest jakiś gość. Jak masz miecz, to go za...
Uwaga, dobra, idę, idę, idę.
Szybko, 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 żebyś go zabij. Zabij go, zabij go, zabij go szybko, bo nam skrzynki wykradnie wszystko.
Chodź, chodź, gnoju.
Musimy go...
Chodź, gnoju!
<laughs> Zabij go!
Aaaa!
Zabij go, jest!
Zabiłem!
Dobra, jest. Co tam on miał?
Diament! Diament!
Diament, dobra, mam patyk, jeszcze jeden diament szukaj.
No, trzymaj miecz, tutaj jest miecz.
Uwaga, bo jeszcze jeden jakiś gość tam jest. Dobra, daj, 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 gdzie jest miecz? Gdzie jest miecz?
Tutaj kładę.
Dobra.
Czemu nie mogę położyć?
No przytrzymaj.
Już. O, leży, plecy. Tutaj.
Dobra.
Masz go?
Dobra, mam. A teraz idziemy, bo to jakiś gościa chyba widziałem. Chociaż nie, chyba mi się zdawało. Klata złota.
O, ja jestem cały żelazny już.
O. Ja prawie... Chociaż nie. Ja mam...
Jest tam gościu?
Ej, dlaczego mi klata zniknęła?
Jest tam gościu?
Jest.
Gdzie?
A nie, to... Nie, wydawało mi się.
No i też coś widziałem właśnie.
W tym domku, za tym domkiem jakby, nie?
Mhm.
O, stary, o, stary.
Jest?
Mam miecz ten, kamienny.
No to dobrze. Masz klatę.
No klatę mam, jeszcze tylko
Popatrz na mnie, popatrz na mnie. Okej, spójrz do tyłu. Zaraz, ja tu osłaniam.
Czekaj.
Wszystko jest dobrze.
Co jest? Siemano, dobra.
Tak, jestem cały.
Widziałem, cały żelazny jesteś.
No.
To może nie, w tamtą stronę może sobie pójdźmy, bo tam, o ile pamiętam, to jest jeszcze jakaś kopalnia, w której jest też jedna skrzynka.
Gdzie jesteś? A tutaj, o dobra. Mhm, dobra. Można iść.
Można, ale jakby co, to tłuczemy wszystkich po łbie zaraz, nie?
Coś mi się ta woda podaje.
O, uwaga, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
Zarżnę go jak świnie.
Zerżymy go, ma... Spokojnie, on ma tylko drewniany miecz.
O, a my tak, ja pójdę lądem.
Dobra. Dawaj, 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 musimy go docisnąć.
Zarżnij go!
Musimy go docisnąć.
O szlak.
Jest!
Jaki mam? Mam TNT!
Masz TNT?
No.
Czekaj, a ja mam? Coś ze zbroi może? No nic ciekawe.
Masz,
A buty, buty.
ej, dam ci te fajne buty. O nie, nie mam, sorry.
Nie mam, czekaj, to ja sobie może najpierw jedzonko tutaj ustawię. Miecz, żelazny miecz. Dobra. A nie, co ja mówię, żelazny miecz, kamienny. Dobra, idziemy, Jędrek, chodź tutaj. Tutaj chyba jeszcze powinna być jakaś kopalnia, w której...
Gdzie jesteś? A tam.
Tutaj jestem.
Deathmatch za 5 minut, proszę państwa, to za emocje.
Może będzie potrójny, ostatnio miałem potrójny deathmatch.
A ja raz miałem 5 osób.
Nawet się dowiedziałem, że takie coś może być.
Raz miałem 5 osób.
Tu gdzieś chyba jest kopalnia, z tego co pamiętam. Znaczy taka mini.
Oho! Skrzynka gdzieś tu będzie, Mati. Tu widzisz tę budowlę? To mogą być koło nich.
No. Nie no właśnie, pamiętam, że za... Jędrek, chodź, bo dwóch... Kurde, dwóch gości jest, dwóch gości.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Sojusz mają.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, tutaj. Oni sojusz mają, gościu.
O szlak. Masz jeszcze kamienny miecz jeden?
Nie, tylko drewniany.
Dobra, chodź.
Chcesz może trochę jedzenia?
Cicho, chowaj się. Jest. Biegniemy, biegniemy, on ma mieczyk kamienny, bij go! Dawaj!
Bij go po łbie.
Helena!
Jeee, zniszczyłem go na strzała.
Yeah!
TNT teraz tego drugiego!
Kamienny miecz!
Ej, czemu ja go...
Zdychaj, Helena! Ja!
Yeah! Uwaga, trzeci, trzeci, trzeci!
What the fuck?
Trzeci! <laughs>
Uciekam! Helena, pomocy!
Dobra, zabijemy go.
Bij go, Helena!
Zabiliśmy go?
Nie.
Fuck, on tu jest.
I tańczy. Yeah!
Nie, zabiliśmy go!
O, skrzynka!
Jest, mamy podpalarka.
Podpalarka, podpalarka! Dobra. To Mati, mam dwa TNT.
Dobra. Dobra, czekaj sobie coś zjem może. Chcesz jakieś jedzenie czy coś?
Masz podpalarkę?
Mam.
Daj. Albo po prostu rozstać. Trzymaj, Mati, odwróć się.
Dobra, czekaj. Dobra.
Tutaj.
Uwaga. Rozsadzić?
Tak.
Ej, czemu zniknęło?
No bo ty u mnie nie miałeś tego.
Aha, dobra, czekaj, dam ci zapalarkę. Dobra.
Masz w ręce, teraz możesz podpalać, szybko.
Dobra, uwaga, uwaga, odsuń się, odsuń się.
To nie był łuk. Yep.
Dobra, skrzynkę chyba zniszczyło.
No.
Dobra, chodź Jędrek, tutaj jeszcze jedna skrzynka z tego co pamiętam.
Dobra.
Ty, ale dobrze nam idzie!
Ej, na deathmatchu możemy wykorzystać TNT.
Gdzie?
Na deathmatchu.
Deathmatchu też, no.
Dobra.
Czekaj, tutaj chyba gdzieś...
Ale jesteśmy dobrzy.
No, ale dobrze nam idzie.
Ej, mam 7 złota.
Ja mam też dużo złota.
Chcesz klatę żelazną?
Nie, dzięki, mam.
A buty? Mam dwa diaksy!
Dwa diaksy, ja mam trzy patyki. Szybko do spawnu, dawaj sobie diamentowy miecz zrobimy.
Czekaj, mamy drewno? Chodź tam!
Drewno?
Ej, postawmy tu TNT i będzie drewno, chodź!
Ja mam patyki.
To chodź tutaj, drewno i je rozsadzimy i będzie drewno.
Drewno.
Na craftinga.
Masz może TNT?
Nie, szybko. No, jest tu, leży.
Dawaj. Uwaga.
Ach. Państwa, mogę mieć diamentowy?
No dobra. Bierz drewno.
Nie ma.
Nie ma?
Nie jest.
Nie, jest, widzę jedno, leży sobie.
Lol.
Masz jeszcze TNT?
Ja mam śnieg.
A masz jeszcze TNT?
Nie.
Kurde, szkoda. No dobra, to chodź, idziemy dalej gdzieś. To chodź do spawnu pójdziemy.
Ja widzę skrzynkę.
Widzisz?
Tak.
To dobra, to bierz ją.
Klata. Mam kolejny patyk.
O, ja też widzę skrzynkę.
Patyk.
Czekaj, widzę skrzynkę. Ile już gości zabiliśmy?
Nie wiem, chyba my zostaliśmy. Wow, gdzie ty jesteś? Widzę gościa. A nie to...
Czekaj, skrzynka. O, portki mam te fajne.
A nie, to ty.
<laughs> Jaki łeb. Mam te dobre portki.
Ale jak będzie deathmatch, to sobie odliczamy, nie?
Dobra.
My.
A jak deathmatch to się lejemy, czy nie?
No tak, albo sobie...
Może się nie lejemy, co?
Co? Pobawimy się, skoczysz do tego szkła.
O, jakaś budowla.
Może tam będzie crafting.
Nie, tam jest spawn koło tego zaraz. O, jest skrzynka. Dwie skrzynki! Klata żelazna.
A jest crafting?
Crafting? Nie, craftinga nie ma i ktoś ciasto zostawił. Jak chcesz, to sobie zjedz.
O, jest crafting!
No uważaj. Gdzie? O, dynamit!
Mati, popatrz na mnie.
No. No.
O, diaksowy!
O, ja mam żelazny.
To dobrze. Ja tu jem kurczaka.
Dobra, bo cię niechcący uderzyłem.
Właśnie widzę.
Dobra, wypadł. Na spawna.
Za 2 minuty, to może zostaliśmy jak zobaczymy. A to będzie emocjonujący deathmatch.
Kurde, nie mam żadnego ciasta.
Jest spawn nasz.
Jest?
Tak.
Dobra.
Poszukam może skrzynek, coś będzie w skrzynkach.
Nie, już chyba nic nie będzie, wybrało wszystko sępy.
O, ja mam kurczaka. O, dwa mięska.
Jest serio skrzynka, ktoś przeoczył?
No, tu zawsze przeoczają.
Lol. No aż tak to niemożliwe coś.
Szlak, prawie tak sobie miecz włożyłem.
O ty. Wiesz, ile to jest rzeczy?
No mówię, zostawiają.
To jest coś... Czy to się pojawia co jakiś czas, bo coś mi się nie chce wierzyć, że oni to wszystko to zostawili tutaj.
Pojawia też. Ej, znów mi się kurczak pojawił, tak bez przerwy. Chleb, druga podpalarka. Jeśli tak, to...
Ja też mam podpalarkę tam, no. Znowu TNT?
Kurczak!
Znowu TNT?
Dasz jedno?
Co?
TNT.
Chcesz? Czekaj.
No.
Dobra, to chodź, tylko jeszcze tutaj skrzynka jest.
Ile masz TNT?
TNT mam chyba 3.
To postaw tutaj jedno na spawnie.
Na spawnie mówisz?
Mhm. Rozpieprzymy.
A niepotrzebne mi to.
Masz to!
O, fuck, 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 fuck. Potrójny? Nie, tylko my zostaliśmy. To co? No nie podpalaj! Ej, nie podpalaj.
Dobra, to co? 3, czekaj, zniszczymy ogień.
Ale nie, czekaj, postawimy tutaj ten.
TNT.
Dynamit, no TNT. Mam 4, chcesz?
No.
Czekaj.
Aby postaw tutaj jeden, na środku. Mati!
Co?
Podpaliłeś mnie!
Nie podpaliłem się, że nie ma podpalarki.
Albo poczekam aż umrę. Co to? Jebło cię na mózga.
E?
Czekaj, poczekam aż się... Nie, tak, ale nie bij mnie.
Ej, pali się? Pali się? Dobra. Czekaj.
Czekam, o dobra.
Ale nie
Idź tam na drugi i koniec.
Czekaj, no.
Dobra. 3, 2, bijemy się, 3.
Ale co my robimy? Nie, nie, dynamit postawię, czekaj.
Dobra.
Czekaj, jeszcze TNT postawię. Uwaga.
Ej, co to?
Aaaa, wygrałem!
Żyję, żyję, do wody wpadnę.
Nie do wody?
No.
To czekaj, ja też spróbuję.
A, wpadniesz. Skacz.
Czekaj, ja też spróbuję.
Ja przeżyłem. Ludzie.
Dobra.
Wygrałem.
Dobra, gratuluję ci, Jędrek.
Dziękujemy.
Już nie wiem, ile minut nam to trwa, ale chyba jest dosyć długo, więc kończymy. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania kanału Jędrek 14410 <laughs> oraz Kasper Kruczkowski.
O, oraz musi.
Zapraszam.
Oto mój zwycięzca, tak, tutaj macie.
Dobrze, tak, jeszcze dziękujemy, Jędrek. Zapraszam do subskrybowania kanału.
Proszę. Jeszcze się
Eryk ma ten swój wyczekany odcinek do hejtowania. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka. Chyba też to będzie Hunger Games.
Ale może wziąć kamerę.
Dziękuję i dobranoc.
Ja się oczywiście podpaliłem.
Znaczy, co ja mówię? Powodzenia!